Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do Q and A na dwa tysiące siedemset subskrypcji. Z tego co widzę, jest to już Q and A numer osiem. No i jeżeli chodzi o poprzednie Q and A, ono pojawiło się w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a próg dwa tysiące siedemset subskrypcji udało nam się wbić gdzieś mniej więcej tam pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku również. To Q and A przygotowuję pod koniec stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego. Chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za osiągnięcie tego progu. Na dzień nagrywania materiału mamy już ponad dwa tysiące osiemset subskrypcji, co no, bezpośrednio jakby przyczynia się do tego, że zbliżamy się do progu trzech tysięcy. No i jak obiecałem właśnie już wcześniej, na trzy tysiące subskrypcji zrobimy sobie konkurs. Jeżeli chodzi o to Q and A, e, jego zapowiedź pojawiła się w grudniu. Mieliście czas na zadawanie pytań do końca właśnie grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tych pytań nie było jakoś dużo, ja je mam tutaj na, na telefonie. No i jeżeli chodzi o te pytania, no to zaczniemy sobie od najstarszych. No z tego co widzę, jest to łącznie pięć komentarzy. Najstarsze pytanie, e, czyli w zasadzie pierwsze od Michała. Gratulacje za subskrypcję, powoli do przodu. Jako stały widz Twojego kanału będę miał kilka pytań. Ale najpierw, Twoje materiały, zwłaszcza te retro, są ciekawe i osobiście dla mnie wartościowe. Świetna robota. A teraz pytania. Jaki jest Twój smartfon na co dzień? Na chwilę obecną, właśnie na dzień nagrywania materiału, styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. W chwili obecnej w dalszym ciągu jest to Samsung Galaxy Note dwadzieścia, z tym, że jednak planuję przejście do iOS. No nie wiem, kiedy to się w sumie do końca wydarzy, ale, ale póki co jeszcze jako daily phone mam tego Note'a dwadzieścia, który jest już ze mną dosyć długi okres, co na, na mnie jest dosyć, powiedzmy, wyjątkowe. Następne pytanie, jaka jest Twoja ulubiona marka smartfonów? No i myślę, że tutaj zdecydowanie jest to raczej Samsung albo Apple, ponieważ jakby miałem od nich najwięcej smartfonów w swojej historii. Kiedyś jeszcze używałem L G, bardzo też cenię tą markę, niestety na chwilę obecną, jak wszyscy dobrze wiemy, nie produkują oni smartfonów, może kiedyś do tego powrócą. Kolejne pytanie, e, czy planuję współpracę z jakąś firmą? Na chwilę obecną ciężko mi się do tego odnieść, bo no nie wiem jeszcze, co przyniesie dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Interesuję się sportem, jak tak, to jaka dyscyplina? No jeżeli chodzi o sport, no to powiedzmy rozgraniczę to na dwie kwestie. Pierwsza rzecz to, czy ja jakiś sport uprawiam. Jeżeli już, to głównie jest to po prostu jazda na rowerze, z tym, że w zasadzie raczej w sezonie wiosenno-letnio-jesiennym, raczej w zimie jakby no rower jest w garażu. A jeżeli chodzi o interesowanie się sportem stricte, czy na przykład, y, oglądam sport i tak dalej, no przyznam szczerze, ja nie jestem jakimś fanem. Jak są jakieś takie, y, wydarzenia pokroju Euro, no to gdzieś tam obejrzę jeden czy dwa mecze, ale to też jakby nie jestem zagorzałym fanem, który ogląda każdy mecz. Następne pytanie, czy planujesz testy również laptopów?
Ciężko mi powiedzieć, ale na chwilę obecną nic ku temu nie wskazuje. Czy grasz w jakieś gry retro czy nowoczesne? Dzięki za ewentualne odpowiedzi. Serdecznie pozdrawiam. Jeżeli chodzi o gry, no to ciężko mi się tutaj wypowiedzieć, ponieważ no ja nie mam zbytnio czasu na to, żeby w te gry grać. Wiadomo, praca pracą, a, a YouTube to jest moje zajęcie dodatkowe. No i jeżeli chodzi o po prostu gry, jeżeli już w coś gram, no to głównie jest to testowo na potrzeby testów monitorów. Podpinam po prostu monitory pod konsolę Xbox Series X. No i mam tam między innymi właśnie zainstalowanego Wiedźmina trzy, to jest w sumie też gra, którą najczęściej kiedykolwiek i jakkolwiek grałem. Mam jeszcze Assassin's Creed Valhalla, Minecrafta, brat tam ma jeszcze Farminga, no i ostatnio gdzieś tam zainstalował Red Dead Redemption dwa, jednakże ja jeszcze w tą grę nie grałem. Pozdrawiam Ciebie, Michale, również i dziękuję za Twoje pytania. Następne pytanie jest to od Piotra. No i zaczynając od pierwszego, bo jest ich kilka. Najdroższa rzecz elektroniczna, jaką kupiłeś? No i myślę, że był to jednak aparat fotograficzny, moja główna kamera, którą filmuję. Nie ta, którą akurat nagrywam to wideo, ale, ale główny aparat, czyli Canon E O S R sześć wraz z obiektywem. Jeden obiektyw jest to ten, który już miałem przy poprzednim aparacie, czyli przy R P, ale dokupiłem również osiemdziesiąt pięć milimetrów właśnie też R F. Tak więc myślę, że to był raczej taki najdroższy zakup, ponieważ R sześć w promocji kupiłem, z tego co pamiętam, za około sześć i pół tysiąca złotych, tak więc no to był taki no, chyba najdroższy zakup, jeżeli chodzi o elektronikę i myślę, że bezpośrednio przyczynił się do znaczącej poprawy materiałów pod kątem estetyki i oprawy wizualnej. Czy kupiłeś coś, czego żałowałeś? Myślę, że były takie produkty, ale głównie jeżeli chodzi o elektronikę, to raczej staram się, żeby moje zakupy były jak najbardziej przemyślane i, i raczej no, nie miałem czegoś takiego, że kupiłem i od razu uznałem, że, że to był błąd, ale gdy podejmowałem decyzje zakupowe, to raczej starałem się tak dobierać moje wymagania, moje preferencje, żeby kupić coś, co będzie po prostu je spełniało. Następne pytanie, czy częściej zdarzało Ci się przepłacać za coś, czy raczej miałeś szczęście do okazji? No i myślę, że tutaj raczej miałem szczęście do okazji, o ile można to tak nazwać, ponieważ gdy planuję zakup czegoś, to potrafię bardzo długo jakby obserwować cenę danego produktu, danej rzeczy, która mnie interesuje. No i raczej nie podejmuję takich pochopnych decyzji zakupowych, że po prostu kupuję i już, tylko raczej obserwuję tą cenę, patrzę, czy ona gdzieś tam maleje, czy też ma jakieś wzrosty. Tak więc raczej są to takie zakupy bardziej przemyślane i przez to też raczej nie przepłacam.
Chociaż czasami też się mogło tak zdarzyć. Najlepsza według Ciebie rzecz, którą kupiłeś lub którą dostałeś? No i myślę, że tutaj również będzie to aparat, chociaż mógłbym się jeszcze tutaj skłonić, że taką rzeczą, która sprawia mi jakby naj, najwięcej satysfakcji, też przyjemności podczas używania, może nie używam jej często, ale po prostu za każdym razem, gdy, gdy biorę do ręki i mam coś z pomocą tego sprzętu zrealizować, to po prostu jestem zadowolony z efektów jego pracy. Mówię tutaj między innymi o gimbalu. Używam D J I R S trzy, to jest to taka podstawowa wersja, ale generalnie do, czy to do Canona R sześć, czy to do Sony Z V E dziesięć i za każdym razem, gdy po prostu nagrywałem coś z użyciem tego gimbala, byłem zadowolony z efektów, które on mi dostarcza i po prostu praca z tym urządzeniem to była przyjemność, tak więc myślę, że to mogłaby być ta rzecz. No i oczywiście jeszcze aparat. No i myślę też kolejną rzecz jest to MacBook Pro szesnastocalowy z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jego recenzja powinna już być dostępna na kanale, raczej nie recenzja, tylko takie obszerne wrażenia. No i to też jest sprzęt, z którego jestem naprawdę bardzo zadowolony. Następne pytanie od Krzysztofa. Jaki prywatny i testowy smartfon wspominasz najlepiej? Jeżeli chodzi o prywatny smartfon, no to myślę, że tutaj będą dwa takie smartfony, z czego pierwszym jest Samsung Galaxy Note cztery, czyli smartfon, który chyba jest moim takim najlepszym smartfonem w, w całym życiu technologicznym. Jest to smartfon, który wspominam najlepiej. Bardzo podobał mi się na tamten czas wygląd tego telefonu, był dla mnie innowacyjny, Samsung wprowadził tam aluminiową ramkę. No, generalnie uważam, że ten telefon był przepiękny. Również oprogramowanie, ludzie narzekali na TouchWiza, ja go bardzo lubiłem. Mam go w swojej kolekcji, sentymentalna podróż w czasie również się pokazała. A drugi smartfon, myślę, że to był taki bliźniaczy smartfon, ponieważ była to o kilka w zasadzie może miesięcy, może tygodni młodsza, wcześniej zaprezentowana Galaxy Alpha, czyli smartfon, do którego również posiadam gigantyczny sentyment. Udało mi się ją kupić jakieś niecałe trzy lata temu jako sprzęt fabrycznie zaplombowany. Wróciłem do tego smartfonu, również przygotowałem sentymentalną podróż w czasie, która składała się z dwóch, z dwóch części, ponieważ film był dosyć obszerny. Tak więc Note cztery i Alpha to są takie smartfony, które do tej pory wzbudzają we mnie takie naprawdę pozytywne emocje. Jeżeli chodzi o najlepszy smartfon testowy, który jakby zapadł mi w pamięć, myślę, że jest to Motorola Edge pięćdziesiąt Ultra. Dlaczego akurat ten model? Ponieważ moim zdaniem był to kompletny flagowiec od Motorola. W dalszym ciągu jest, ponieważ jeszcze nie została zaprezentowana właśnie seria modeli Edge sześćdziesiąt. Edge pięćdziesiąt Ultra moim zdaniem wyróżnia się naprawdę Bardzo ładnym designem tej wersji ala drewnianej wygląda naprawdę bardzo dobrze. No w zasadzie smartfon kompletny, mamy genialne głośniki, bardzo dobry wyświetlacz, bardzo dobre aparaty, dość dobrą baterię, bardzo szybkie ładowanie sto dwadzieścia pięć watów z ładowarką w zestawie. Naprawdę smartfon wywołał na mnie pozytywne wrażenie, a w promocjach w okolicach Black Friday można było go kupić za około dwa tysiące osiemset złotych, z tego co pamiętam, tak więc no to była naprawdę dobra cena za ten smartfon i w pewnym momencie nawet przyszło mi do głowy, aby zakupić go jako mój daily driver, czyli po prostu smartfon, z którego korzystałbym na co dzień, jednakże bardziej skłaniam się w stronę iOS-a. Kolejne pytanie od następnego użytkownika. Kiedy jakiś live? No i jeżeli chodzi o to, no to jak sami widzicie, u mnie z live'ami jest dosyć ciężko. Wynika to głównie za sprawą tego, że one nigdy nie cieszyły się jakąś dużą popularnością, a ja też jakby często organizowałem transmisję z pomocą telefonu komórkowego, gdzie no nie mogłem sobie zbyt dużo rzeczy dostosować, między innymi nie mogłem wyświetlić czatu. No jakby to były takie problemy wieku dziecięcego, raczej musiałbym robić streama bezpośrednio z komputera. Później jakoś te live'y no, mi przestały odpowiadać i w dalszym ciągu jakoś tak nie czuję potrzeby ich realizowania, tak więc myślę, że no raczej takie formy tych, tych materiałów jakby na żywo no raczej nieprędko się pojawią na kanale. Nie wykluczam ich, jednakże na chwilę obecną nie planuję takowych przygotowywać. No i ostatnie pytanie, w zasadzie seria pytań od Szek dwadzieścia trzy. Mamy tutaj łącznie pięć pytań. Pierwsze pytanie, jak oceniasz wpływ Unii Europejskiej na standaryzację technologii takich jak U S B typu C? Uważam, że był to pozytywny krok. Jak sami możecie zauważyć, branża idzie w tą stronę, że coraz więcej urządzeń jest właśnie zasilana, czy też po prostu ładowana przez port U S B typu C. Również w najnowszych iPhone'ach serii piętnaście, szesnaście mamy właśnie ten port, co usprawniło po prostu wszelakiego rodzaju komunikację między urządzeniami. Możemy podłączyć więcej akcesoriów, które będą kompatybilne z tymi sprzętami. No po prostu stało się to też wygodniejsze, nie musimy zawsze pamiętać o tym, żeby mieć ten dodatkowy przewód, który na przykład będzie do iPhone'a tylko. Jedyna wada to to, że mamy bardzo dużo różnych standardów U S B typu C, od takich podstawowych jak U S B typu C dwa zero przez U S B trzy, Gen jeden, Gen dwa i tak dalej. No jest tych standardów bardzo dużo, również tutaj warto pamiętać o obsługiwanej mocy ładowania. Mogą być przewody, które na przykład będą ładować urządzenia z mocą dziesięć watów, ale też nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy zakupili przewód, który będzie ładował z mocą powyżej dwustu watów. Tak więc tutaj no, trzeba naprawdę zwracać na to uwagę. Są również przewody Thunderbolt, one mają również dodatkową specyfikację dotyczącą przesyłania obrazu. Kolejne pytanie, czy widzisz potencjał dla alternatywnych systemów, na przykład chińskiej Harmony O S, rosyjska Aurora O S, czy także niezależny Ubuntu Touch w konkurowaniu z iOS i Androidem na globalnym rynku? Jeżeli tak, to co byłoby kluczowe dla ich sukcesu? Jeżeli chodzi o te systemy, o których wspomniałeś, tutaj Aurora O S czy też Ubuntu Touch, Ja nie za bardzo mam w ogóle nawet jakieś doświadczenie z tymi systemami. W sumie o tej Aurorze to musiałem poczytać w internecie, bo nawet nie wiedziałem, że takie coś istnieje. Jeżeli chodzi o HarmonyOS, ja go prywatnie nie używałem, jednakże patrząc po tym, jak ten sklep z aplikacjami, jak ten system ogólnie się rozwinął, pomimo że Huawei nie ma usług Google'a, no myślę, że idzie to w dosyć dobrą stronę. Potencjał jest duży, ale, ale po prostu globalizacja Androida i iOS-a no wpływa na to, że, że ten HarmonyOS no nie ma zbyt dużego udziału. Czy to się w przyszłości zmieni, ciężko powiedzieć, jednakże no myślę, że jest na to jakaś tam szansa. Może smartfony Huawei powrócą tak do łask, jak było to jeszcze kilka lat temu z usługami Google. Ja bardzo pozytywnie wspominam takie modele jak Mate dziesięć Pro. On mi zapadł naprawdę głęboko w pamięć. Uważam, że był to jeden z najlepszych smartfonów od Huawei'a. Czy też właśnie modele P dwadzieścia czy P trzydzieści Pro, to również były ciekawe smartfony. Jak według Ciebie zmiany w przepisach dotyczących napraw urządzeń mogą wpłynąć na strategię producentów smartfonów? Słyszałem o tym i uważam, że to też idzie w dobrym kierunku. Dobrze, że użytkownicy będą mogli sami wymienić sobie między innymi akumulator, tylko myślę, że ta procedura powinna być jeszcze bardziej uproszczona, aby nawet taki użytkownik, który no nie ma zbyt dużego pojęcia o budowie telefonu, o, o jakby jego naprawie, mógł bezinwazyjnie tą baterię wymienić, tak jak miało to miejsce jeszcze parę lat temu, gdy, gdy po prostu smartfony miały zdejmowalną tylną obudowę i mogliśmy sobie wymienić to ogniwo. Wspominam tutaj głównie o baterii, bo to raczej ona z perspektywy czasu jakby najmocniej się degraduje. No i to zazwyczaj jest pierwszy element, który ulega po prostu wymianie w smartfonie. Bo kolejne pytanie. W kontekście coraz większych obciążeń dla baterii, pięć G, A I, większe ekrany, jakie technologie są Twoim zdaniem kluczowe dla użytkownika końcowego? No i myślę, że tutaj nowość, która pojawiła się na rynku już w zasadzie w przeciągu ostatnich kilkunastu tygodni, może kilku miesięcy, nie śledzę tego aż tak dokładnie, ale mam tutaj na myśli zmianę w technologii wytwarzania ogniw, czyli zastosowanie w smartfonach zamiast baterii litowo-jonowych lub litowo-polimerowych, zastosowanie nowego typu baterii, czyli baterii węglowo-krzemowych. Baterie, które charakteryzują się tym, że są podobnych rozmiarów co ich litowo-jonowe odpowiedniki, ale mają zdecydowanie większą pojemność. No i w niektórych smartfonach właśnie już, szczególnie chińskich, można zauważyć, że no, baterie mają po sześć, sześć i pół tysiąca miliamperogodzin, gdzie konkurencja ma na przykład około pięć tysięcy, bezpośrednio w podobnej obudowie, tak więc no, to jest coś, co może wpłynąć bezpośrednio na, na, na przyszłość jakby smartfonów, jeżeli chodzi o akumulatory. I ostatnie pytanie od użytkownika Chic dwadzieścia trzy. Czy Twoim zdaniem różnice w wydajności procesorów mobilnych Snapdragon versus Exynos mają realny wpływ na użytkownika końcowego, czy jest to bardziej marketingowa narracja?
Powiem szczerze, ciężko mi się teraz odnieść do tego, ponieważ no, nie miałem bezpośrednio takiego porównania, o, jeżeli chodzi o najnowsze procesory Snapdragon a Exynos. Mogę tutaj posiłkować się właśnie porównaniem no jakby kilkuletnich już procesorów, czyli tutaj niesławnego Exynosa dziewięćset dziewięćdziesiąt, którego mam w Note dwadzieścia, a konkurencyjnego na tamten okres Snapdragona osiemset sześćdziesiąt pięć, który posiada moja siostra w Samsungu Galaxy S dwadzieścia F E pięć G, czyli już też leciwym smartfonie. Jeżeli chodzi o te telefony, no to w Note mam właśnie tego Exynosa, siostra ma tam Snapdragona. Ogólnie są to telefony z dosyć podobnymi parametrami, tak więc no, ta wydajność mogłaby też wyglądać podobnie, jednakże bezpośrednio czuć różnicę w dwóch aspektach. Pierwszy jest to bateria, po prostu S dwadzieścia F E lepiej wytrzymuje na baterii, mimo że ma ogniwo o podobnej wielkości. No a druga rzecz jest to po prostu termika, temperatury. Jej telefon zdecydowanie mniej się nagrzewa, mój Exynos podczas obciążenia potrafi się dość mocno jednak nagrzać. Myślę, że jest to już mniejsze nagrzewanie niż początkowo miało to miejsce po premierze tych smartfonów. Tutaj jednak aktualizacje zadziałały na korzyść tego telefonu i, i jakby nie parzy on w ręce, ale, ale gdzieś tam porównując jeden i drugi telefon, to widzę, że właśnie S dwadzieścia F E siostry po pierwsze na baterii trzyma lepiej od mojego Note'a, a po drugie jego termika jest po prostu lepsza. Telefon jest chłodniejszy. To było wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za te pytania, za to Q and A. Jak zwykle troszeczkę się rozgadałem. Jeżeli chodzi o dalsze plany, no to tak jak mówiłem na początku, na trzy tysiące subskrypcji zrobimy sobie konkurs, a myślę, że na trzy tysiące trzysta subskrybentów kolejne Q and A na kanale. Jeżeli chodzi o pułap kolejnego konkursu, no to zapewne będzie to trzy i pół tysiąca subskrypcji, chociaż do tego pułapu jeszcze daleko, tak więc tutaj no nie będę snuł dalekich planów. W każdym razie dziękuję Wam bardzo za to Q and A, dziękuję Wam za wbicie progu dwóch tysięcy siedmiuset subskrypcji. Na ten próg było organizowane to właśnie Q and A. W chwili obecnej mamy już ponad dwa tysiące osiemset, zbliżamy się do trzech tysięcy. No i to by było wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, zachęcam do subskrypcji kanału, dajcie znać w komentarzach, co myślicie. No i myślę, że zobaczymy się bezpośrednio już w kolejnych materiałach. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.